Witam wszystkich bardzo serdecznie, Samanta Karty Klasyczne. Szczególnie witam strzelców, ponieważ dla Was będzie horoskop na lipiec 2019 roku. Przypominam, że to jest horoskop ogólny, więc każdy może rezonować, więc tutaj to proszę mieć na uwadze. Troszkę tak z <clears throat> przymrużeniem oka, bo to jest dla bardzo dużej ilości osób. Przypominam również o subskrypcjach, łapkach w górę oraz dzwoneczkach, żeby na powiadomienia będą dochodziły na bieżąco. No to zaczynamy. Co tam u strzelca? Karty, pokażcie mi energię dla strzelca na lipiec 2019 roku. <clears throat> Dobra, no i tak. O, miłość, uczucia, pięknie, finanse, praca, otoczenie i niespodzianki. Więc tak, w miłości ogólnie w lipcu będzie bardzo, bardzo fajnie, ponieważ jest to karta jedna z najbardziej pozytywnych kart, czyli to jest jakaś wielka miłość, poznanie tej miłości właśnie, zauroczenie, jakieś deklaracje miłosne, stabilizacja. Tutaj dla singli powiem tak, jeżeli chcecie kogoś poznać takiego już na dłuższy czas lub już tak na zawsze, macie bardzo, bardzo dużą szansę właśnie to zrobić, bo tak jak powiedziałam, jest to bardzo dobra karta właśnie do miłości, dla miłości, to jest wielkie uczucie, stabilizacja. W związkach jak najbardziej jest to tak samo, poprawa tych relacji waszych, ożywienie tych uczuć, tak? Może to być na przykład, nie wiem, druga przysięga małżeńska na przykład, prawda? Więc tutaj w uczuciach, miłości naprawdę jest to no, bardzo, bardzo dobry omen na lipiec. Możecie bardzo dużo osiągnąć, a nawet bym powiedziała w miłości w sumie wszystko, co byście sobie zapragnęli, no bo to jest karta szczęścia, zadowolenia, uśmiechu, wszystko to, co byście sobie życzyli w uczuciach, więc co tu więcej mówić, tak?
Jeżeli chodzi o pracę i finanse, tutaj możecie mieć jakieś małe problemy, jakieś małe kłopoty związane z tą pracą. Może to być właśnie związane też z chorobą, ponieważ jakieś niewielkie osłabienie może być, jakieś niewielkie przeziębienie. No i też jak będziecie na L4 na przykład, no to automatycznie no troszkę mniej tych pieniążków jest. Muszę kotka puścić. Przepraszam, musiałam kotka puścić, bo bardzo, bardzo chciał wyjść z pomieszczenia. Więc tak jak powiedziałam, może to być właśnie związane z jakąś chorobą niewielką, nic poważnego, ale jeżeli L4 będzie, no to też automatycznie jest mniej tych pieniążków na miesiąc, więc tutaj problemy jakieś niewielkie w pracy mogą być. No może też szef będzie niezadowolony, bo jest na przykład mało pracowników, tak, albo coś w tym stylu, więc tutaj w tych finansach ostrożnie. Otoczenie ogólnie tutaj też nie za fajnie, bo może być tak, że możecie mieć właśnie problem związany z otoczeniem, z ludźmi was otaczających. Może być to związane właśnie z tą pracą, ze szefostwem, że coś tam będziecie to L4 na przykład brać, a on będzie niezadowolony lub będziecie chcieli urlop zaległy, no a oczywiście, bo dużo pracy, bo nie ma pracowników. Więc tutaj z tym otoczeniem, no troszkę mogą być jakieś niefajne, jakieś negatywne emocje, więc na to też musicie zwrócić właśnie uwagę. Ze względu też na to, że są te niespodzianki dobre i złe, więc tutaj z tą złą jest właśnie taka instytucja, tak? Instytucja nie musi to być jako urząd skarbowy na przykład, czy ogólnie urzędy. Może to być na przykład, przychodnia, szpital, więc jeżeli coś może Was złapać, będziecie potrzebować to L4, automatycznie no, tą przychodnię tego lekarza będziecie musieli odwiedzić. No i dlatego to wszystko tak się kumuluje. <clears throat> Ale to, co jest najważniejsze i to, co jest w tym złem dobre, jest to ogólnie osoba, na której możecie polegać. Więc tutaj, jeżeli byście właśnie z tymi problemami się borykali i nie moglibyście tego udźwignąć sami, tutaj macie taką osobę, która was wesprze, wysłucha, pomoże, doradzi. Bardzo fajnie taką osobę mieć, a zwłaszcza jeżeli ona jest koło uczuć, to naprawdę to jest taka osoba, której ufacie, no i którą kochacie, to jest najważniejsze, prawda? A tutaj z tym urzędem, z tym niedogadaniem się, z tym otoczeniem, no i z tą pracą, to może być wszystko właśnie związane, ponieważ no jeżeli pójdziecie na L4, no to będziecie musieli odwiedzić Na przykład, nie wiem, szpital, SOR powiedzmy, tak, albo przychodnie w tygodniu. No i tutaj możecie też się nie dogadywać na przykład ze szefostwem, bo tak jak wcześniej powiedziałam, może to być złe, może tamto być złe, bo jest mało ludzi, mało pracowników, a wyjdziecie na L4 i tak dalej, i tak dalej, nie? Ale powinniście być zadowoleni, że w miłości tutaj bardzo fajnie dla Was, jak i dla singli, tak i dla związków. Jest to bardzo pozytywna karta, więc <clears throat> reszta naprawdę to są jakieś niewielkie problemy, jakieś niewielkie opóźnienia. No, może być tak właśnie, że jeżeli czekacie na jakiś awans bądź podwyżkę, prawda, może ta karta sygnalizować, że to się wszystko opóźni w czasie. No, czasami trzeba coś poświęcić, żeby coś mieć, prawda? Ale miesiąc nie jest aż taki bardzo zły, na jaki wygląda, tak? Każdy ma jakieś problemy i każdego może choroba nawet i wakacje chwycić, więc no, po to są lekarze, żeby z nich korzystać, prawda? Więc spokojnie, na spokojnie wszystko weźcie i na pewno Wam się wszystko uda. Teraz sprawdzimy zdrowie, właśnie to zdrowie, na co powinniście w lipcu uważać. Karty, pokażcie mi energię na zdrowie dla strzelców, lipiec 2019. Zdrowie strzelce 2019. Lipiec. Zdrowie, lipiec, strzelec. Zdrowie, lipiec, strzelce. No i sprawdźmy tutaj właśnie, co nam karty pokażą. No. Więc ogólnie powiem tak. Tutaj możecie mieć właśnie problemy z przeziębieniem, z astmą, tak? Ponieważ to jest ogólnie, uważajcie, żeby Wam gdzieś nie poszło dalej, prawda? Ponieważ, no Karo, no to tutaj macie takie przeziębienie, astmę, problemy alergiczne, przeziębienia, więc może, tak jak wcześniej powiedziałam, może coś takiego właśnie zaistnieć. Jeżeli tutaj mężczyźni słuchają, układ płciowy, to jest najważniejsze, więc uważajcie na to. Oczywiście dla wszystkich jelito może być troszkę stres, więc mogą być jakieś rewolucje żołądkowe. No i przy czym jeszcze należy uważać właśnie, jeżeli jest przeziębienie, czy tam ktoś choruje na tą astmę, tutaj płuca i oskrzela, żeby wam to nie poszło dalej. Pije się dużo zimnych napojów, no lody też zimne, prawda? No i to może być właśnie troszkę problematyczne, tak jak tam było w pracy właśnie ta niewielka choroba, to przeziębienie właśnie, to wszystko jest razem związane, no i to teraz mniej więcej wszystko wygląda, więc uważajcie na te płuca, na te oskrzela, no i te przeziębienia takie, tak? Nic poważnego, aczkolwiek no, należy uważać, żeby się faktycznie nie rozwinęło w co gorsze, prawda? Teraz taki rozkład, z jaką energią wchodzicie, jaka będzie ogólnie w tym lipcu dla strzelców. Ogólna energia dla strzelców. Wchodzi, <clears throat> co jest i co będzie. No, więc ogólnie wchodzicie z taką energią właśnie taką, no właśnie, to może być związane z jakimś na przykład może gdzieś zabalujecie, o. Bo tutaj karta mówi o imprezie, o gościach, może macie wesele, może coś tam będziecie świętować, więc uważajcie właśnie, żeby was wtedy gdzieś coś tam nie przywiało. Równie dobrze to jest wszystko, to się wszystko, widzicie, tak ładnie łączy, ponieważ ta karta też oznacza spotkania przyjacielskie, spotkania ze znajomymi, tak? Jakieś fajne, radosne chwile. Też może być właśnie szczęśliwy okres dla spraw sercowych, więc <clears throat> ogólnie miesiąc macie bardzo pozytywny, ponieważ macie jakieś dobre widoki na przyszłość, spełnienie się zamiarów, więc może to być właśnie związane z wszystkim w późniejszym czasie, bo tam było właśnie to ograniczenie, to niedogadanie się, tak, międzyludzkie na przykład, więc jeżeli tam w pracy macie zamiar jakiś osiągnąć jakiś sukces, w sensie jakiś awans czy podwyżkę, no może to być, ale w późniejszym czasie niestety w lipcu to tak się okazuje, jak okazuje, aczkolwiek w miłości tam macie bardzo, bardzo fajnie, więc też nie jest źle, więc no nie ma się tak za bardzo czym przejmować na to zdrowie, tylko uważajcie. A karty, przypominam, że one to tylko podpowiadają, bo każdy z nas podejmuje tysiące decyzji dziennie i to może być tak, że właśnie przypilnujecie sobie zdrowia, więc wszystko będzie fajnie, nie? No. Także myślę, że dacie rady, no.
Źle nie jest, bo to wiadomo, no zawsze mogłoby być gorzej, prawda? Dziękuję Wam za wysłuchanie. Trzymajcie się zdrowo, ciepło. Zapraszam na inne filmiki. Do usłyszenia, do następnego razu. Pa, pa!